Witamy Państwa bardzo serdecznie kolejny raz.
Dzień dobry.
Jurku, już kilka programów wcześniej nazwaliśmy czasy, w jakich przyszło nam żyć, określeniem trudne czasy. Mówiłeś o tym, żeby tych czasów się nie bać, ale do nich się właściwie przygotować. Rozmawialiśmy między innymi o tym, o powrocie do stylu życia naszych przodków, czyli o uproszczeniu naszego życia. Rozmawialiśmy także o bezpieczeństwie, o jakimś przygotowaniu, tutaj o broni teraz rozmawialiśmy. Moje pytanie takie, to, o czym do tej pory mówiliśmy, było takie techniczne przygotowanie do trudnych czasów. Natomiast czy można się do nich przygotować jakoś mentalnie? W Biblii czytamy, że gdy Jezus swoim uczniom zapowiadał trudne czasy, to powiedział, że mają się czegoś konkretnego wystrzegać. Przed czym ich najbardziej ostrzegał? Na co kazał im zwrócić szczególnie uwagę?
Tak, dokładnie. Uczniowie, kiedy Jezus zapowiedział im zburzenie świątyni, wiemy, że dotyczyło to później w roku 70 całej Jerozolimy. To rzeczywiście się dokonało. Jezus mówił, patrząc na świątynię, że nie pozostanie w niej kamień na kamieniu. Uczniowie byli tak tym wstrząśnięci, ponieważ świątynia była budowana przez kilkadziesiąt lat, była rzeczywiście cudem architektonicznym w ówczesnym świecie.
Wspaniale.
Było czymś niewyobrażalnym, że ona mogłaby zostać zburzona. Jednak to dokonało się. Rzymianie rzeczywiście dokonali tego później w roku 70.
Czyli to były te trudne czasy.
Pod wpływem tego wstrząsu uczniowie przychodzą do Jezusa na Górze Oliwnej, kiedy tam zatrzymali się i zadają mu pytanie, w przekonaniu, że to już będzie koniec świata zapewne.
<laughs> Jak się będzie to działo?
Tak, jakie będą znaki, w jaki sposób poznamy, w jaki sposób to się dokona. Jezus wtedy zaczyna i mówi o tym pierwszym generalnym ostrzeżeniu. To pierwsze ostrzeżenie brzmi: nie dajcie się wprowadzić w błąd. W starszych tłumaczeniach w Biblii jest: nie dajcie się zwieść.
Co to znaczy w takim razie? Nie daj się wprowadzić w błąd.
Tak, no moglibyśmy powiedzieć dzisiaj kolokwialnie, nie daj się ogłupić najzwyczajniej w świecie.
Czego to dotyczy?
No bo czymże jest zwiedzenie?
Dezinformacja inaczej, czyli kreuje się fałszywe autorytety, fałszywe rozwiązania, fałszywa droga, która niczego nie rozwiązuje, tylko pogłębia problem. Niestety, jeżeli dzisiaj krytycznie przyjrzymy się, uważnie przyjrzymy się temu, co dzieje się na świecie, również w Polsce, z wieloma tego typu zjawiskami niewątpliwie mamy do czynienia.
Mhm. Dobrze, to w takim razie, skoro obecnie panuje taka duża dezinformacja, to w takim razie jak my się możemy zorientować, co jest prawdą, co nieprawdą, co jest prawdziwą informacją, co nieprawdziwą, żeby się nie dać, jak mówisz, wmanewrować, a nie ogłupić, tak? Czy mógłbyś tutaj poradzić, co możemy robić?
Sytuacja nie jest łatwa, bo zamieszanie rzeczywiście jest straszliwe, ogromny natłok informacyjny, ale nie jesteśmy bezradni.
Mhm.
Wymienię cztery takie zasadnicze, podstawowe elementy niezbędne do zorientowania się, do tego, żeby nie być bezradnym i bezbronnym. Pierwszy to jest Biblia, znajomość Biblii. Każdy dzisiaj może ją kupić, każdy może rozpocząć czytać w domu. Jeżeli regularnie będziemy czytać Biblię, poznamy Boga takim, jak On jest naprawdę i w Jego zamyśle, jakim stworzył świat, jak powinien świat wyglądać.
Mhm.
A również poznamy prawdę na temat człowieka, który mimo że został stworzony na obraz i podobieństwo Boga, to jednak bardzo daleko czasami oddala się od Boga i wręcz jest zaprzeczeniem Jego obrazu w wielu przypadkach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po prostu nie brakuje złych ludzi i zła na świecie.
Czyli się w Biblii. Mhm. Czyli dzięki czytaniu Biblii poznamy to, kim jest Bóg, kim jest człowiek i też na przykład jak prawdę o świecie i o początku świata i o końcu świata, tak?
Prawdę o świecie.
Czy po prostu o świecie, tak?
Dokładnie tak.
Mhm. Czyli Biblia.
Biblia zawiera scenariusz całkowity dziejów świata od momentu jego stworzenia, powstania, stworzenia przez Boga, do momentu zakończenia panowania ludzi na ziemi.
Mhm.
To jest okres, gdzie ziemia została powierzona panowaniu człowieka.
Mhm. Mhm. Człowieka. Mhm. Dobrze. No to i pierwszy element to Biblia. Co jeszcze nam pomoże w tym orientowaniu się?
Drugim koniecznym jest poznanie zarysu geopolityki.
Trzecim takim elementem jest znowu znajomość przynajmniej w zarysie historii, ponieważ tak jak przysłowie mówi, tak się dzieje, historia lubi się powtarzać, zwłaszcza powtarza się wtedy, kiedy nie wyciągamy z niej wniosków.
Mhm. Mhm.
No i czwartym, może najtrudniejszym tym elementem jest poznanie faktów, faktów rzeczywistych, a nie fake newsów.
Mhm. Mhm.
<clears throat>
Właśnie, skoro jednym z tych filarów jest poznanie faktów i mówisz, że to nie jest proste, to w takim razie jak to robić, tak? Bo żeby sobie wyrobić zdanie o obecnych czasach, musimy dotrzeć do faktów, ale do prawdziwych, tak? Czyli nie przekłamanych, nie manipulowanych, tak? Nie sterowanych. W takim razie gdzie to robić, jak to robić? Czy możesz coś powiedzieć?
Znowu, nie jest to łatwe, ale nie jest to niemożliwe. Pierwsza podstawowa wskazówka, nie telewizja, bo telewizja, większość telewizji dzisiaj obliczona jest na efekt oglądalności, czyli ile osób, im więcej ogląda osób telewizję, tym lepiej, więc telewizje dostosowują się do tych potrzeb
Mhm. Mhm.
i raczej prezentują nie tyle fakty, co raczej nastawione są na swego rodzaju show.
Albo sensacje.
Coś, sensację, coś, co przyciągnie widzów.
Mhm. Mhm.
Niekoniecznie rzetelnie przedstawione fakty.
Mhm.
Więc tym źródłem, jeżeli nie telewizja, a w większości przypadków nie, przynajmniej ta telewizja taka, którą bezpośrednio przez telewizor odbieramy, no to internet.
Mhm.
Internet jest w tej chwili, daje największe możliwości, jeżeli chodzi o dotarcie do faktów.
Tak, bo możemy sami szukać różnych stacji, różnych wiadomości, informacji.
Tak.
Czy coś mógłbyś polecić, albo co ty sam może czytasz, co ty sam szukasz, czego ty sam szukasz.
Nie mam żadnych tajemnic, <laughs> zresztą zbytniego wyboru nie ma. Jeżeli to ksiądz Popiełuszko, jeden z moich bohaterów z przeszłości, poza księdzem Franciszkiem Blachnickim, ksiądz Popiełuszko w latach komunistycznych na swoich kazaniach mówił, że kłamstwo potrzebuje wielu słów. Prawda natomiast jest prosta. Nie potrzebuje wielomówstwa. <clears throat>
Mhm.
W Polsce niewątpliwie Przez wielu oceniana jako kontrowersyjna, ale niewątpliwie bezkompromisowo przedstawiająca fakty jest na przykład telewizja internetowa Idź Pod Prąd. Ja dotychczas w Polsce nie poznałem żadnej innej, która by z taką konsekwencją i determinacją przedstawiała fakty na tyle obiektywnie, na ile to jest możliwe.
Mhm.
To jeżeli chodzi o polskie źródło, które jest powszechnie dostępne w internecie, na YouTubie.
Dostępny. Mhm. No ale nie tylko to.
IPP TV, czyli Idź Pod Prąd.
I co jeszcze?
Jeżeli chodzi o zagraniczne, anglojęzyczne źródła, no to najlepiej ze Stanów Zjednoczonych wielka telewizja Fox czy Fox News. Może nie w całości do polecenia, ale przynajmniej jako źródło takie opiniotwórcze jak najbardziej dla wszystkich anglojęzycznych również powszechnie dostępna do skorzystania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest też jeszcze w Polsce możliwość taka wybiórcza, porównawcza, na przykład zasadniczo materiały w TVN-ie czy na portalu Onetu są w większości rzetelnie przygotowywane, nie wszystkie może, natomiast te, które dotyczą opcji prawicowej czy konserwatywnej, niewątpliwie bardzo często możemy tam dowiedzieć się prawdy, dotrzeć do faktów.
Mhm.
Powtarzam, nie w całości do polecenia, ale wybiórczo, jeżeli chodzi o drugą stronę. Wiemy, że dzisiaj generalnie świat jest podzielony i to w większości krajów na opcję liberalno-lewicową i opcję prawicową albo raczej konserwatywną. Ten konserwatyzm w różnych krajach różne ma oblicze. W Stanach Zjednoczonych on jest najbliższy konserwatyzmowi biblijnemu. W Polsce to jest w większości konserwatyzm katolicki, który z biblijnym niewiele tak ma wspólnego, trzeba uczciwie powiedzieć, który często kompromituje Biblię, który wykoślawia Biblię, no ale tak powszechnie jest nazywany czy określany.
Mhm. Mhm. Dlatego ważne jest, żeby czytać samą Biblię, tak? Bo słyszysz różne rzeczy, powiedzmy wygłaszane przez ludzi ubranych w odpowiednie stroje, tak?
Dokładnie tak.
Które <laughs> ich jakby uwiarygadniają. Dlatego trzeba samemu czytać, żeby umieć porównać, tak? Czy to jest zgodne to, co słyszymy, z tym, co jest napisane w Słowie Bożym, tak? Jeżeli ktoś się na nie powołuje.
Tak.
Tak?
Tak, przywódcy religijni niekoniecznie prezentują pogląd biblijny.
Mhm. Mhm. I dlatego takie ważne jest zachowanie tej trzeźwego rozsądku, tak? Trzeźwego myślenia, dlatego że wiadomo, że słuchamy wiadomości i te różne stronnictwa, opcje chcą niejako przyciągnąć naszą uwagę do siebie, tak?
Dokładnie.
Niekoniecznie prawdą, ale tym, żeby...
Co przyciąga, co najłatwiej oddziaływuje na...
Tak, tym... Mhm. Tak, albo wpłynąć też na nasze myślenie, tak?
Tak, dokładnie.
Więc musimy trzeźwo myśleć i umieć do czegoś to odnieść, tak? Jeżeli nie mamy prawdy, to nie mam do czego porównać, dlatego potrzebna jest Biblia, tak?
Tak. W kościołach biblijnych, w kościołach ewangelicznych chrześcijan panuje taka powszechna zasada sprawdzania, badania w świetle Biblii tego, co mówca mówi.
Mhm.
Każdego w ten sposób kaznodzieję, każde kazanie w ten sposób można sprawdzić, czy ono jest zgodne z Biblią.
Mhm.
I dojrzali chrześcijanie zasadniczo robią to, potrafią to robić. W tym celu, tak jak <laughs> powiedziałem na początku, wystarczy czytać Biblię w miarę regularnie.
Mhm. Wielokrotnie to mówisz. Mhm.
Ale nie skończyłem, jeżeli chodzi o polskie źródła, o tą drugą stronę, bo powiedziałem o TVN i wymieniłem dla przykładu Onet, zapewne jeszcze inne, czasami również wyborczej <laughs> możemy znaleźć informacje prawdziwe.
Tak. Mhm. Czyli oni krytycznie się wypowiedzą na temat drugiej opcji politycznej i wtedy dużo informacji prawdziwych zobaczymy.
O przeciwnej, tak, oczywiście. No niestety tak, dokładnie tak to działa.
I pewno w drugą stronę działa tak samo, tak?
Takim prawicowym źródłem, gdzie informacje zasadniczo też w większości są rzetelnie opracowywane, jest portal PH24, czy też ich telewizja, no i w polityce na przykład.
Mhm.
Także można dla orientacji, dla porównania spojrzeć, zobaczyć. Niektórzy uważają, że takim środowiskiem medialnym, opiniotwórczym jest Do Rzeczy. Kontrowersyjna sprawa, przez niektórych uważana, poważana, przez innych nie.
No to może każdy wybiera to, gdzieś dobrze mu się gdzieś tam słucha, prawda? To ma jakoś...
Tak, dokładnie.
Tak, każdy ma jakieś swoje ulubione, ty też masz jedne bardziej, drugie mniej. Dobrze. Czy mógłbyś to jakoś w takim razie podsumować, bo dużo słów było powiedziane, co jest istotne, żebyśmy nie zgubili tego, co jest istotne z tego odcinka.
Jeżeli chodzi o to zagrożenie ogłupieniem, zwiedzeniem, No to jest ważna czujność. Apostołowie w ślad za Jezusem powtarzają, zwłaszcza Paweł, apostoł Piotr, również inni: bądźcie czujni, czuwajcie, nie tak, bądźcie trzeźwi, trzeźwo oceniajcie fakty, nie dajcie się zastraszyć.
Mhm. Bądźcie trzeźwi bardzo często, tak? Mhm.
No to jest takie wezwanie, uwaga, baczność, czujność.
Mhm. Mhm. Tak.
Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, w których przyszło nam żyć, jest to bardzo ważne. Bądźmy czujni.
Mhm. Dziękuję Ci za rozmowę, Państwu za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.